W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, nie wiem, dlaczego spotyka mnie w życiu tyle trudności. Czasem wydaje mi się, że nie mam ani jednego dnia odpoczynku. Brak mi sił do mierzenia się z kolejnymi wyzwaniami. Proszę, ześlij mi z nieba nadzieję, cudowną pomoc, dzięki której znów odnajdę szczęście. Ojcze, wiem, że mimo wszystkich trudów Ty nieustannie obdarzasz mnie swymi darami. Jestem Ci wdzięczna za to, co mam, za moje zdrowie, które pozwala mi się modlić, za moich bliskich i każdy przejaw miłości w moim życiu. Wybacz, że nie zawsze zauważam i należycie doceniam to wszystko, skupiając się tylko na tym, co negatywne. Mój Panie, otwieram moje serce na wszystkie dary Ducha Świętego. Błagam, przepełnij mnie wszystkim, co uznasz za słuszne, wszystkim, co będzie mi potrzebne do zwycięstwa z problemami. Proszę, błogosław mój umysł, bym nauczyła się myśleć inaczej, podchodzić do swych kłopotów z dystansem, pokorą i większym spokojem. Wiem, że z Tobą będzie mi łatwiej. Panie, dziękuję Ci za to, że mogę na Ciebie liczyć. Dziękuję, że pozwalasz mi znaleźć do Ciebie drogę, nawet wtedy, gdy pogrążona jestem w życiowej ciemności. Proszę, czuwaj przy mnie nadal, nie opuszczaj mnie i chroń od wszelkiego zła. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!